Ruszajmy w kolejną podróż, a zatem w drogę. Witam Was serdecznie, z tej strony Rafał Karaś. Dziś wjeżdżamy na piękną górę, spodziewając się wspaniałych widoków, ponieważ Gołdap zwany jest Zakopanem Mazur. Po dotarciu na szczyt, poza pięknym widokiem, który zaraz Wam pokażemy, jest jedyna w swoim rodzaju obrotowa kawiarnia, która w ciągu godziny obraca się o trzysta sześćdziesiąt stopni i można z niej obejrzeć całą okolicę Gołdapi. Umilając sobie ten czas, warto skorzystać z oferty kawiarni, która serwuje regionalne napoje, kawę, gofry i inne produkty, które umilają oglądanie okolicy. Polecam Wam to miejsce. Będąc w Gołdapi warto odwiedzić także pijalnię wód zdrowotnych, a także tężnie, które są czwarte co do wielkości w Polsce. Zapraszam Was do obejrzenia poprzednich naszych odcinków, a także subskrypcji naszego kanału. Do zobaczenia niebawem.